Teraz to do tyłu. Na nóżkę dziecka. Pod nóżkę. Tak. I to nie jest kolana, a to jest na. I teraz to.
Dlaczego warto nosić dzieci w chustach?
Przede wszystkim mamy wolne ręce. To jest chyba najważniejsze dla mamy, dla tatusiów. Po drugie, bliskość z dzieckiem. Noszenie w chustach ma wiele plusów. Praktycznie minusów nie ma żadnych poza cenami chust, które po prostu czasami odstraszają właśnie mamę. Ale mamy, przede wszystkim mamy wolne ręce, mamy dziecko blisko, możemy zrobić zakupy, mając dziecko przy sobie, nie musimy ciągnąć wózka. Lekarze ortopedzi ostatnio polecają właśnie noszenie dzieci w chustach, zwłaszcza przy lekkiej dysplazji bioderek. Nie trzeba wtedy zakładać koszli lub różnych tych rozwórek.
Mhm.
Dziecko jest w naturalnej pozycji rzadkiej, nóżki są po prostu rozszerzone, stawy biodrowe, panewki są na swoim miejscu, profilaktyka. Ważniejsza bliskość. Dziecko spędzone po spędzeniu dziewięciu miesięcy właśnie w brzuszku mamy, po prostu potrzebuje, by się urodzi, potrzebuje nadal mamy. Żeby no, mama nosiła, tuliła, dziecko potrzebuje czuć zapach, słyszeć głos, bicie serca.